On musi być bliżej tej władzy, tak zaraz zostanie odcięty. Spodziewali się, że mogą się tam nie utrzymać. I tak bym powiedział, dwie rzeczy budują. Tutaj czapkę nad, nad bunkrem Hitlera. Też jest ściana, to kawałek kawałek. Wydmuchmy taki kawałek. Nikt w tych bunkrach nie mieszka, ja się zaraz z tego wycofam. Ludzie mieszkają w barakach i często barak stoi przy bunkrze, tylko po eksplozji cała ściana się położyła.
Nietoperze.
I tutaj widać takie okienka jakby było. Ściana powstały w tym bunkrze są okna, tych okien jest sporo, tylko podwójna ceglana ściana, po prostu znacznie mocniejszy domek. Jak w środku doszło do eksplozji, nam się wszystko zawaliło. Zobaczcie, jak też kawałek okna wróciło, który wyszło na zewnątrz. Teraz nikt w bunkrach nie mieszka poza Hitlerem, który wpada w paranoję. Mu się wydaje, że wszyscy chcą go zabić. Tam śpi, pracuje, tylko rano wyprowadza swojego psa na zewnątrz i wieczorami spędza czas w swojej herbaciarni. Teraz jak ten bunkier zbudowany, gdzieś taki rysunek zrobiłem, ale to jest daleko. W każdym bądź razie bunkier ma fundament, który sięga do ośmiu metrów w głąb ziemi. Jakbym odszedł od bunkra metr i zaczął kopać, to musiałbym kopać osiem metrów w dół, żeby mi się fundament skończył. Po czterech metrach zacznie mi woda napływać, bo cały teren jest bagnisty. Teraz potem muszę pod spód materiał wybuchowy wsadzić i mogę go wysadzać w powietrze. No niełatwo jest to zrobić, więc z zewnątrz też się bunkra nie da zniszczyć.
Niezauważone, może tak.
On powinien tą eksplozję wytrzymać. Tylko da się go zniszczyć od środka i to zrobili Niemcy. Do środka wpakowali pięć do ośmiu ton materiałów wybuchowych. Jak Hitler się stąd wyprowadził, no to dwudziestego czwartego dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wysadzają to w powietrze. Jak doszło do eksplozji, to porozrywało nam ten bunkier. Niektóre ściany się powysuwają na zewnątrz. Tutaj nawet ten słupek chyba widać. Ale mam jedno zdjęcie ze środka, tylko nie z tego bunkra, tylko z bunkra numer trzynaście, z głównego bunkra Hitlera, ale ten wygląda bardzo podobnie. Jest wykładzina, drewno dookoła y, ułożone, centralne ogrzewanie, ciepła woda, zimna woda, elektryczność, kanalizacja, trzysta trzydzieści metrów kwadratowych w środku i okna? Już tu okien nie ma. To fałszywe okna, żeby nie zwariować, żeby nam się nie wydawało, że beton z każdej strony.
No.
Jak to otworzymy, to na przykład widać obraz, panorama gór. Albo coś takiego, żeby nie zwariować.
Super, można widoki zmieniać okien.
Także trzeba, trzeba sobie tutaj, można widoki sobie zmieniać, nie za okno. Tutaj trawnik.
A jeszcze nie można?
Można parę kropki do środka dać.
Aha.
Jeszcze dziś rano nie sprawdzaliśmy, czy tam miny jakieś nie leżą. Zawsze niemiecką grupę.
To Teresa pójdzie i nam powie.
<laughs> Niemiecką.
<laughs> Usłyszymy. <laughs>
No tak raz na taką hiszpańską grupę trafiłem i pytają, panie, a masz pan żart o Niemcach? No mówię, że mam, że mam grupę starych Niemców po czterdzieści siedem, bo oni wiedzą, gdzie miny leżą.
Słyszysz, Mariusz?
No i taki pan wyskoczył ze środka, ja
Ty dźwięku nie nagrywasz, nie?
Jak to nie?
jestem Niemiec, nie zapłacę.
Też.
Mówię, to dlatego pieniądze zbieramy na początek, nie?
Czemu? No.
Ale to tak potem mówię, wie pan, jeszcze czasami jak tam coś powiem źle. A teraz ten dach.
Ten dach y, to płyta metalowa, żeby wyłapać kawałki betonu w razie eksplozji, nas mogłyby pokaleczyć. Zawsze jak widać płytę, podwójny teownik i kawał blachy, to albo tunele, albo powierzchnia nad głowami. To zawsze nad głową coś takiego mieliśmy, żeby wyłapać te odłamki betonu, które mogłyby nas pokaleczyć.
A żadnego dla, dla pokazania nie odnowili.
A y, ktoś tutaj próbował zastanawiać się, czy to się da odnowić. Łatwiej byłoby to zburzyć, wyciągnąć cały beton, skruszyć i nowy postawić. Pytanie by było głowę. Jak to leczyć? No morfina z amfetaminą po prostu leczy wszystko. Morfina uśmierza ból. Nawet sam Hitler mówi, tableta? To, to nie jest lekarstwo. Ja muszę ten, w żyłę dać.
Zaświecić czy nie świecić?
No i Ewa Braun kiedyś mówi, weź te...
Wiesz co, ty, być może to dla ciebie lepiej będzie takie, a tak ładnie ten.
Tam widać się ścianka przesunęła w naszą stronę, najechała na te schodki.
No.
Tutaj było podpiwniczenie pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Na prawo dało się tam zejść, ale ten cały dach się zawalił, już tam niewiele co z tego zostało. Potem pokażę taki jeden bunkier, który troszkę lepiej wygląda. No, tu kiedyś kuzyn mój zobaczył jeszcze z tej strony, mówi, no nie dam mu tego domu śpiewać, nie? To ten, co taki gówniany dach pół metra, on ma dwa metry długości, a tu sześćdziesiątego czwartego czapkę zaczynają układać. No i zobaczyli tą czapkę ósmego i no na myślę, że on jeszcze ma tutaj tego sprzętu, bo jeden dzwonią chyba nie jest utrzymany. Dach dach metalowy. Tylko z czarnego to dach. Zbrojenie metalowe to sufit, a dopiero go wypełniamy betonem. I teraz nie można przestać betonu wylewać. Jak przestaniemy beton wylewać, warstwy nam powstaną.
Mhm.
Więc mieszali ten beton przez dwa trzy miesiące, kiedy ten beton wylewają do góry, układają. Ciągle mieszają, mieszają, mieszają. Dwa miesiące non stop, w nocy, w dzień, mają oświetlenie, widać to z lotu ptaka, tak?
To tak optymistycznie bije kamieniem.
Jak coś, to, to wołać. O, można też. Raz miałem takiego pana z Niemiec, też z Niemiec właśnie, nie wiem, czy się te historie najczęściej w Niemczech trafiają, o kulach. I myślę, jak ty człowieku stąd zleziesz? I tak patrzę na niego, patrzę na niego. On tak ze mną, na mnie z nienawiścią. Myślę, no stać się na, na nienawiść, ale nie domyśliłem się mu pomóc trzeba. Jakoś dał radę te kule tak. Że on się stąd nie zwalił, na głowę nie spadł. No ale myślę, nie musieliście tego wysadzać, tak sobie pomyślałem.
E, a tam na wprost jakby ściana, jakby takie drzwiczki. Tylko to nie ściana i nie drzwiczki, tylko sufit.
Drzwiami.
Bo zbrojenie metalowe zawsze nad głową jest. To tunele do środka, żeby się dostać. Po eksplozji to się po prostu tak otworzyło. I teraz tutaj też widać, jak podwójny teownik wywalczy kawał blachy, to sufit. Więc to też jest sufit. To też jest bunkier wewnętrzny, taki dwumetrowy. Cały ten bunkier się rozłożył tak jak kwiatki na bok. Ścianę wypluło, a dach się położył na wszystkie możliwe strony. I widać takie jakby zejście do dołu, to tu blisko, ale to nie podchodzi, bo to kamienie gubi. I tam taką jakby przerwę, bo jest ta piwnica trzysta czy metrów kwadratowych, duża część zawaliła się do środka. Dziury na dół spadła. No ale to jak przyjeżdża Mussolini albo jakiś gość, to się nie schowa tutaj do bunkra i nie powie, o, tu Sławek domu, tu do domu, i zawsze zabiła. Ludzie teraz to gości to mieli herbaciarni. To najbardziej Teraz mhm. Herbaciarnia będzie dopiero za, za rogiem, ale tak, tutaj widać tylko dach, bo jest smołowany. Jak to się przewróciło, to z dachu spadła wieżyczka przeciwlotnicza i teraz stoi do góry nogami, tutaj obok. A kawałeczek, tutaj widać te kawałeczki bunkra Hitlera, to w każdym miejscu leżą, ale kawałeczek wleciał na herbaciarnię. I w herbaciarni była druga eksplozja, też tam dwieście trzysta kilo materiałów wybuchowych i zdjęcie ze środka. Hitler ma nawet kominek w środku, ale ma też inne, większe pomieszczenie tutaj przed, większe pomieszczenie, gdzie przyjmuje gości, taki trochę klub oficerski, troszkę herbaciarnia. Jedyna ściana, która ocalała, tylko wielka dziura w ziemi pozostała. Ściany nam porozrzucało po okolicy. Niektóre nawet mają ślady kafelek na sobie. Tylko ja nie wiem, czy to ubikacja, czy, czy, czy może kuchnia. Ktoś powiedział, to idź pan i powąchaj. Jak jakieś kartofle, to że kuchnia, a jak coś gorszego, to ubikacja. Tylko że te zwierzęta czasami się załatwiają i ludzie też czasami. To waliło drzewo na środku. Widać takie wgłodzenie w płocie. Dwie osoby ranne zostały. P H Powiedz ma bardzo fajne powiedzenie. Jeszcze pod kątem tam palił, palił stopni. Ale tam było wejście na wierzch, a my tutaj mieliśmy trzy wejścia do głównego tunelu. I tutaj jeszcze pułapek nie ma, to tam jest jakiś tunel zostawił, to zawsze sprawdzam. Tak, tu mamy trzy wejścia, tu za rogiem to jest żołnierz zawsze stał, go nie było widać, on zawsze wejście na zewnątrz. I wejście do środka, tylko sufit jest nisko.
Aha.
Dlatego ja go tak odzwierciedlę, głowę nisko, małe kroki. Głowy nisko i małe kroki, albo jest jasno, bo światło spadło. Głowa nisko i małe kroki.
Spoko, spoko.
Gracze, tutaj najczęściej tak z połowę tylko tracę.
U nas połowa to dużo ludzi.
No dokładnie. No, jeszcze ktoś został?
Tak, na czołówkę.
Tak, tak. Wideooperator.
Jeszcze w dachu tylko. Ciepłe powietrze wlatuje do środka, kondensuje się para wodna i dotyka to, to, to powietrze, traci wodę, ona wypłukuje wapń z konstrukcji, no i dlatego takie stalaktity się tutaj po siedemdziesięciu.
To jest wapienne.
Wa- wapienna konstrukcja, bo to skały wapienne, beton produkowany jest gdzieś w okolicy Opola i gdzieś z tych gór niedaleko Opola materiał pobierany, przynajmniej w większości. Metal to za to szwedzka stal. Potem jest przetapiana w Zagłębiu Ruhry i Sary i potem to tutaj przywożą. No ale to cała Europa ten materiał produkuje. Tu może wyjdziemy, bo się kawałeczki nam sypią czasami. Jak tak mimo pewności ta ściana kiedyś na głowę nie spadnie, ten dach.
Kiedyś spadnie.
No mam nadzieję, że nie z moją wycieczką w środku, nie?
Tak, to zdecydowanie powinno tak właśnie być.
A jak już nie z moją wycieczką, to najwyżej z tą końcówką moją wycieczką, że ja już zdążę wyjść.
Mhm.
I tu widać tak, bunkier wewnętrzny dwa metry, kamienie pomiędzy żwir bazaltowy do wyłapania eksplozji i bunkier zewnętrzny. Kolejne trzy trzy i pół metra, no i na wierzchu jeszcze cztery do pięciu metrów betonu.
Ja wiem, jak to przerdzewieje, to wtedy spadnie.
I tu widać dokładnie, no właśnie, jest dokładnie konstrukcję wewnętrzną i zewnętrzną. Ta fala uderzeniowa już nie miała prawa przejść na bunkier wewnętrzny, nawet jak ten zewnętrzny.
Taki dobry metal nie słabo rdzewieje, nie?
No bo to najlepsza tworka z Sary. Nikt się nie zastanawiał, że to te kloszta, takie widać, że takie kratki, które mają po dwadzieścia pięć, po trzydzieści centymetrów średnicy, wprowadzają się w beton. No nie są to blachami. A to takie działko dosyć
Mario do Sławka poszedł.
No, no.
popularne. Czesi produkują te lekkie czołgi niemieckie najczęściej, nawet ponad jedną trzecią produkcji niemieckiej samych czasów to były te Kożak Skody, ale to jeszcze trawienie z przodu została płyta przednia pękła. Ta płyta jest dosyć tam gruba, ale sama to jedyne miejsce, jakbym powiedział, takie wzmocnione w tym dziale przeciwpancernym, ale potem jak już były pociski kumulacyjne, to to sobie radziło z, z czymś takim. I tam parametry, armata siedemdziesiąt milimetrów, spalanie nieduże, bo jak na takie działko przeciwpancerne to, to ono jest leciutkie, więc spalanie sto osiemdziesiąt do dwustu czterdziestu litrów na setkę, w zależności czy na drodze, czy poza. Te ciężkie czołgi niemieckie już jak się zaczęli te Łamanie bawić, no to tam spalanie w tym Mausie, który tam prawie tam sto pięćdziesiąt albo i więcej, prawie dwieście ton ważył, no już muszą kostkę brukową, tym której jeździł. Nie mógł na most wjechać, bo już by ryzyko było, że się zawali. Więc używali go jako bunkru. Wyjeżdżało gdzieś tam koło Berlina, to parkowali, piachem obsypywali, taki bunkier sobie stał. Ale to na rozruch potrzebowało.